Taka osoba, która już swoje przeżyła, która ma osiemdziesiąt kilka lat, decyduje się porzucić swoje normalne życie, które wiodła, spokojne życie i wystawiać się na stres co wieczornego wychodzenia na scenę przed trzema setkami osób i opowiadanie o najbardziej traumatycznych doznaniach z, ze, ze swojego życia. Więc podstawową przyczyną, dla którego ci nasi uczestnicy dali się w ogóle do tego namówić, jest to, co, co powiedział jeden z nich. Proszę pana, nie oszukujmy się, my umieramy. I zanim my umrzemy, chcemy opowiedzieć swoją historię.
Milicjant zaprowadził mnie do trzypokojowego mieszkania na Grunwaldzkiej, ale mieszkali tam jeszcze Niemcy. Kobieta i jej córka, około dwudziestoletnia. Milicjant mówi, że ja zajmuję mieszkanie, a one będą wysiedlone.
Dla wszystkich to była trudna, ciężka praca. Dla, dla naszych uczestników z prostej przyczyny, że nigdy nie stali na scenie, mają siedemdziesiąt parę, osiemdziesiąt parę lat. Dla nas też bardzo trudna praca, no, ze względu na, na jej unikatowość.
Zwabili mnie przestępem, żebym się wypowiedziała, co jeszcze wiem, a mąż mój był chory, oblożnia, mówi, jak coś wiesz, to idź powiedz. I powiedziałam, a później z ciekawości, że czy pójdę raz do teatru, myślę, pójdę, zobaczę, nie widziałam nigdy sceny, a nie widowni, to pójdę, ale się tak wciągłam i do tej pory za nimi jeżdżę, bo już nie mogę się wycofać już.
To jest spektakl o ludzkiej pamięci, o naszej pamięci. O pamięci indywidualnej, o to, jak ona, jak nasze wspomnienia się zmieniają, o tym, jak nasze wspomnienia narzucają nam obraz świata.
Ich kann es nicht mehr hören.
Meble, garnki.
Und ich will es nicht mehr hören.
Żydzi widzą, jak ich sąsiedzi zabierają ich dobytek, jak rabują. A ja zobaczyłem, jak dwie kobiety wyrywają sobie pierzyny.
Mówić, ale bardzo mili są ci Niemcy, też swoje wszystko wyznają. I, i tak spotykamy się tylko tu na przedstawieniu, aby z nimi porozmawiać, a, a nie oni nas nie rozumieją, ani my ich, ale bardzo ich lubimy.
Polnische Zuschauer angesprochen, die gesagt haben, wir haben immer nur den Täter gesehen. Und das erste Mal, wir haben jetzt ein Opfer mal gesehen und gehört. Ne?
Ja chociaż wojowałem z Niemcami, doznałem od nich tego i owego, ale ja nie mam w sobie jakiejś takiej zawiści, niechęci. Przede wszystkim wiem, że w tej chwili to są zupełnie inni ludzie.
Ale we wrześniu wszystko się skończyło. Plany, marzenia, dobre sąsiedztwo.
To jest uniwersalne, ponieważ to jest ciągle współczesne, to nie należy do historii. Wystarczy kilkanaście setek kilometrów się przejechać z Warszawy w kierunku południowym, wschodnim
Wiedzieć raz mileńką, gdy ona z innym pieściła się, zdrada przemieniła, w żalu żygnąłem, gdyż nade wszystko kochałem ją.
Żeby nawet w Europie, czy, czy niedaleko od Europy doznać, zobaczyć, że sytuacja się powtarza i że to nie jest historyczny spektakl, że to jest tak samo spektakl o Czeczenii, to jest tak samo spektakl o, gdzieś o Bałkanach.
Więc po tych słowach ją pożegnałem, żal i tęsknota wiodła mnie w dal, w cichym klasztorze mnichem zostałem, gdy od tej lubej doznałem strat.